Autopromocja.
Pożyczasz nawet cztery tysiące R R S O zero procent.
Autopromocja.
Reklama.
Bardzo małe szyby.
Szybki.
Mhm. Twój ulubiony sport?
Sprint, szybki bieg.
Rozumiem, fajnie.
Dawaj dalej.
Ulubiony film?
Szybcy i wściekli.
Yy...
Samogłoska.
Lubisz, jak wszystko dzieje się szybko? Wejdź na wirus kropka p l, a w piętnaście minut pieniądze masz na koncie. Pierwsza pożyczka do tysiąca dwieście złotych całkowicie za darmo. Wirus kropka p l. Pieniądze współczesnych ludzi.
Pani Jadziu, a dokąd to się pani wybiera? Telewizja nie autobus, nie poczeka. A ja mam coś bardzo ważnego do powiedzenia.
Mega rabaty! Tylko w Biedronce! Tylko do niedzieli! Wszystkie zupy trzydzieści procent taniej! Niesłychane mega rabaty! Wszystkie zupy w Biedronce trzydzieści procent taniej! Biedronka! Codziennie niskie ceny!
Na domówkach lubimy bawić się w kuchni. My Polacy tak mamy, jesteśmy bardzo towarzyscy.
Dlatego lubimy towarzystwo niskich cen i wysokiej jakości w Biedronce. Duże piwo Carlsberg dwa czterdzieści dziewięć. Przy zakupie dwóch puszek paczka chipsów Lay's dwadzieścia procent taniej. My Polacy tak mamy. Lubimy niskie ceny.
Te święta zobaczysz wszystko w lepszych barwach. Wracając do domu z choinką, którą znalazłeś w sieci, a mocna jak zaprzęg reniferów bateria da ci nieograniczoną wolność kontaktu ze światem. Z Samsungiem Galaxy S Plus już za złotówkę. Play.
Okazje Biedronki. Wyselekcjonowane produkty w wyjątkowo niskich cenach. Laptop Acer Aspire z piętnastocalowym ekranem H D zapewnia rozrywkę najwyższej klasy. Ma system operacyjny Windows siedem Home Premium, procesor dwurdzeniowy A M D E trzysta, pamięć dwa giga oraz dysk twardy trzysta dwadzieścia giga. W atrakcyjnej cenie tylko tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Codziennie niskie ceny. I remember that day in December when everything would change. I saw you cross my path, whispering something that got stuck in my brain. It starts with the melody pouring down on me, shining through the glass. Oh, it starts with Melody.
Nie ma co się oszukiwać, nie mogło być gorszej wiadomości.
Dzień dobry Państwu. Dziś rozpoczynamy nowy cykl programów popularno-naukowych Edukacja seksualna pod strzechą. Za chwilę pierwszy odcinek na temat, dlaczego Polacy są jednym z najmniej aktywnych seksualnie społeczeństw Europy. Zapraszam. Klaudia Kozioł.
Myliłem się. Mogła być gorsza wiadomość.
Oj, popatrz, Antoś, jaki piękny telewizor.
Mhm, piękny, ale i tak go nie kupimy.
Witam serdecznie, szanownych państwa.
A dlaczego?
A dlaczego nie? Mogę pomóc zrealizować państwa marzenia. Jestem przedstawicielem P A D Banku.
Czego?
P A D Banku.
Co to?
P A D Bank to instytucja, która może udzielić państwu kredytu na najdogodniejszych warunkach, dzięki czemu kupicie ten telewizor na raty bez wpłaty.
Od pewnego czasu dobrze w kraju mamy. Ajajaj, ajajaj, we wsi zbrakło jaj. Baby płaczą, kury klaczą, wstyd na cały kraj. Ajajaj, ajajaj, we wsi zbrakło jaj.
Zachwycająca perłowa tekstura. Ultrajasne zdjęcia w zbliżeniu. Huawei P sześćdziesiąt Pro. Piękno unikalności.
Naciśnij klawisz i powiedz.